Hej, jest środa 6 lutego i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I przechodzimy od razu do pierwszego quizu rozpikselizowanego. Zobaczymy, czy to jest może Doctor Strange. O, widzę, że nawet nie dało mi wybrać. Spróbujmy. Ok, to nie jest to. Jedziemy dalej. Tu widzę w centrum jakąś postać. Tu dodatkowe postaci stoją i wielka głowa nad nimi. Chciałem wpisać Goonies, ale nie będzie. Percy też nie. No to dajcie mi American Sniper, czemu nie? Patrzymy dalej. Kurde, jeszcze nie rozpoznaję, co to jest. Wpiszemy Black Panther. Absolutnie nie. Na razie nie jestem w stanie tego rozpoznać. Wrinkle. A, wiem. To będzie Deadpool drugi, bo poznaję Josha Brolina jako Cable'a tutaj z tyłu. Totalnie nie kojarzę takiego plakatu, no ale jest to. Ok, i przechodzimy do Framed, gdzie mamy skady z filmu i zgadujemy jego tytuł. Widzę, że wrzucili nam bardzo klasyczny film, bo <laughs> tak, tylko dlatego, że jest czarno-biały. A może Frankenstein? Kurde, wygląda jak Frankenstein trochę, tak jakby to był Igor. Że The Bride of Frankenstein, tak jest. To palenie wioski i tutaj ten Igorowaty <clears throat> pomocnik, a może to jest doktor Frankenstein? No nieważne. W każdym razie zgadliśmy tytuł. Przechodzimy dalej. Box Office Game. Wracamy w czasie do 12 kwietnia 2013 roku i zgadujemy 5 najlepiej zarabiających wtedy w tamtym tygodniu filmów. Mamy informację, ile zarobiły do tej pory, w ile tygodni i punkty, które wydajemy na podpowiedzi. Zacznijmy sobie od pierwszego, od debiutu Warner Brothers za 27 milionów. Poproszę reżysera tego filmu, Brian Helgeland. Brian Helgeland nakręcił film z Chadwickiem Bosemanem. Zobaczmy, 42. Tak jest. Jackie Robinson. Jedna z tych ważnych postaci, w których wcielił się Chadwick Boseman <clears throat> w trakcie swojej kariery. Weinstein Corporation, Ashley Tisdale, Simon Rex. Zło nadchodzi, <laughs> zabezpiecz się. Z takim żartem oczywiście w stylu <clears throat> niejednoznacznym, raczej dwuznacznym może.
Absolutnie nie mam pojęcia. Obsada wygląda jak parodia. A, <laughs> Scary Movie. Okej, powinienem się domyślić faktycznie, że Simon Rex to jest, ale nie wiedziałem, że Ashley Tisdale będzie miała pierwszy billing jako obsada. 142 miliony. Spotkajcie pierwszą współczesną rodzinę. Nowoczesną może. Nicolas Cage. Myślałem, że może faktycznie to jest Kick-Ass, ale Nicolas Cage i Emma Stone. A, <laughs> dobra obsada do filmu, który nie odcisnął się jakoś mocno piętnem, ale zarobił dosyć dużo pieniędzy. 580 milionów do The Croods. Mamy Emma Stone i jeszcze dodatkowo <clears throat> Ryana Reynoldsa. Paramount Pictures 102 miliony. John M. Chu. Zobaczmy, czy to już był czas Crazy Rich Asians, chociaż wydaje mi się to za wcześnie. No właśnie, to jest Dwayne Johnson i Bruce Willis. Expendables 3. Kto jeszcze jest? Jonathan Pryce. Bohaterowie są <clears throat> tworzeni w Ameryce. O, naprawdę jest G.I. Joe? Nie, totalnie nie wiedziałem, że na przykład Dwayne Johnson grał w G.I. Joe Retaliation. Okej, no fair enough. Nie, tych filmów akurat jakoś mi się udało ominąć. Sony Pictures, 41 milionów. Fede Alvarez, mówimy tutaj najprawdopodobniej o Evil Dead jako remake'u zrobionym przez Fede Alvareza, a Fede Alvarez pracuje teraz nad zrobieniem nowego obcego, który się będzie nazywał Romulus, z tego co widziałem, i Ridleyowi Scottowi podoba się scenariusz, co oczywiście niczego specjalnie nie mówi, bo Ridley Scott co jak co, ale jeśli chodzi o scenariusz, to nie wiem, czy to jest jego główne zainteresowanie. Dobrze, przejdźmy do Cine to Nerdle. 16 podpowiedzi, które układamy w kolumnach albo w rządkach, tak żeby ułożyły się 4 z tego samego filmu. Ujawni nam się wtedy tytuł tego filmu i musimy zgadnąć 5 tytułów. Przenieśmy sobie tutaj. <clears throat> Ana de Armas is a hologram, Ryan Gosling wears a cool jacket. To od razu zróbmy tu. Joel Edgerton jest ze starych pieniędzy, Tobey Maguire prowadzi narrację, Carey Mulligan, sąsiad Carey Mulligan ją kocha i to będzie od razu zgodne z Drive'em, a my zgadujemy Wielkiego Gatsby'ego. Może od razu zróbmy sobie tego Drive'a. Ron Perlman is a gangster, tu mamy, Ryan Gosling ma spoko kurtkę. Oscar Isaac has a son, tak jest. Dobra, Harrison Ford ma córkę, Ana de Armas <laughs> jest hologramem, Jared Leto jest ślepy. Musiałbym tutaj jakoś tego Ryana Goslinga wstawić.
Ok, zróbmy najpierw Dune. A nie, nie, okej, i tak będę musiał to poprzekładać w ten sposób, bo muszę zrobić teraz je w rządku. Czyli mam Blade Runnera 2049. Potrzebujemy przenieść tutaj. Mamy Oscar Isaac ma syna, Stellan Skarsgård jest złym baronem, Harkonnenem. Javier Bardem przewodzi plemieniu, a to ostatnie mamy Pacific Rim. A tu oczywiście była Duna w pierwszym rządku. Drugi quiz, bardzo podobny na zasadach, ale tym razem na krateczkach mamy tytuły filmów i zgadujemy motywy, które je łączą. Dobra, zgaduję, że najpierw jedziemy w reżyseria Tarantino. <laughs> Albo nawet obsada. Dobra, Robin Hood, Body of Lies, Wolf Street. Spróbujmy filmy Scorsese. Nie pamiętam, kiedy Marty się tam obsadził, no ale niech będzie. Miller's Crossing, Oh Brother, Where Art Thou, Barton Fink i The Big Lebowski. Będziemy mieli Coenów, a niżej będziemy mieli Ridleya Scotta. Aha, cast jako po prostu chyba jako obsada, w sensie reżyser plus aktor. The Departed, Miller's Crossing i American Gangster. Zobaczmy Pulp Fiction. Aha, bohaterem jest po prostu gangsterzy. I ostatni quiz, który robimy, to cztery filmy, które mają jedną rzecz wspólnie. Będziemy zbliżać się, a nie, myślałem, że będziemy zbliżać się powoli, ale jeszcze mamy z 9 do rozwiązania, więc dzisiaj quiz o numerze 10. Paranormal Activity, Cloverfield, Blair Witch Project i Chronicle. Brzmi jak found footage movies. Stand By Me, Mamma Mia, Sweet Home Alabama i Boogie Nights. Movies named after songs. Galaxy Quest, Space Jam, Ace Ventura, Pet Detective i Ruthless People. Wydaje mi się, że chodzi o porwania. Gremlins, The Karate Kid, Footloose i Police Academy. Wszystkie wyszły w 84? Tak. On Golden Pond, 16 Candles, The Game, The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring. Okej.
Ten Voyage and Return mi się na razie podoba, ale zostawię i przejdziemy dalej. Love Actually, Love the Coopers, It's a Wonderful Life i The Holiday to są Bittersweet Christmas movies. The Parent Trap, Stuck on You, The Shining i Adaptation są bliźniaki albo bliźniaczki. Toy Story, The Shawshank Redemption, Philadelphia, The 40-Year-Old Virgin. Nie. Tim Robbins nie. Wydaje mi się, że Important Character się nazywa Andrew. World miał być ten, z tym Shawshank Redemption była zmyłka trochę na Tima Robbinsa. War of the Worlds, Mystic River, Bull Durham i Arlington Road to będzie Tim Robbins, Zoolander 2, No Country for Old Men, Skyfall, Once Upon a Time in Mexico. Nie jestem jeszcze pewien, więc przejdziemy dalej. Good Day to Die Hard, Darkest Hour, Air Force One Mission i Mission Impossible Ghost Protocol. Nie. Nazi Antagonists nie. No ciekawe. To mi się wydaje, ale... Okay. Warcraft, Resident Evil, Need for Speed, Doom to są filmy na bazie gier wideo. Alien, Texas Chainsaw Massacre, Hellraiser, The Descent. Aha, tylko kobieta przeżywa. From Hell, Oliver Twist, to już od razu wiem, że to jest wiktoriański Londyn, przyspieszamy trochę, żeby zdążyć. Inglourious Basterds, Captain America, The First Avenger, Raiders of the Lost Ark i Defiance to są Nazi. Mask, Vanilla Sky, The Elephant Man i Darkman tu jest. Wszyscy mają jakąś twarz taką odchodzącą od tak zwanej normy. Riding in Cars with Boys, Juno, Wish You Were Here, For Keeps, to jest Teenage Pregnancy. Wiedziałbym to tylko i wyłącznie po Juno, reszty filmów nie rozpoznałem. <clears throat> Dobra, to jest tam i z powrotem. Tu będzie, ok, będą urodziny. Tu będzie o postaci, no tutaj mamy Javier Bardem, nie pamiętam, co to jest w Meksyku, ale to musi być tak i dzieją się w Moskwie. Ok. Dobra, udało się rozwiązać. Zapraszam do słuchania podcastu. Rozmawialiśmy o Hayao Miyazakiego nowym filmie Chłopiec i Czapla. Można ściągnąć na Spotify. Zachęcam do subskrypcji tego kanału i do usłyszenia jutro. Pa.